Serdecznie witam poczty sztandarowe bractw. I tak, Okręgu Ostrowskiego, z Rozdrażewa, z Mieszkowa, z Pogorzeli, z Dobrzycy, z Jarocina, z Ostrzeszowa, z Poznańskiego Bractwa Kurkowego, z Ligoty Koryt Korytnicy, z Pleszewa, Ostrowa Wielkopolskiego, Rasztowa, Grzebieniska, Koźmina Wielkopolskiego, Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Krotoszynie i sztandar oczywiście krotoszyński serdecznie witam. Oraz delegacje z Bytomia, Zabrza, Tarnowskich Gór, Rogoźna Wielkopolskiego, Nysy, Piły i Krakowa. Bractw Kurkowych w Polsce sięgają XIII A w Krotoszynie w XVII wieku, dokładnie 1667 roku, kiedy to właścicielka miasta Katarzyna Rozdrażewska powołała do życia Bractwo Krotoszyńskie. Bractwo tworzyli mieszczanie, których celem było ćwiczenie w posługiwaniu się bronią, aby w razie potrzeby zbrojnie stanąć w obronie porządku wewnętrznego w mieście, jak i odparcia zagrożenia z zewnątrz. Nie będę tu przytaczał całej historii bractwa.
Dzisiaj przychodzimy do Chrystusa też z tym dziękczynieniem za dwudziestolecie po reaktywacji Bractwa Strzelców Kurkowych i za całą ich działalność, wkład, za to wszystko dobro, które wnoszą w życie społeczne Krotoszyna.
Jesteś wielki i czynisz cuda, tylko Ty jesteś Bogiem. Panie, Ty jesteś dobry i łaskawy. Ale Tyś, Panie, Bogiem łaski i miłosierdzia, do gniewu nieskory, łagodny i bardzo wierny. Wejrzyj na mnie i zmiłuj się nade mną. Panie, Ty jesteś dobry i łaskawy. Alleluja, alleluja, alleluja.
Od prawego! Z hakownic! Pojedynczo ognia! Moździerz wiwatowy! Odpalić! A oklaski to co? Brawo!
Za szczególne osiągnięcia w popularyzacji idei bractw kurkowych Kapituła Orderu Zasługi Zjednoczenia Kurkowych Bractw Strzeleckich Rzeczypospolitej Polskiej nadaje, i tu wyczytam braci oficerski, Krzyż Rycerski braciom Dariusz Fabianowski, Zygmunt Witczak i Zdzisław Zalewski. Bardzo proszę braci o wystąpienie tu do nas. Zasługi Krzyż Oficerski następującym braciom: brat Karol Piotrowski, brat Kazimierz Lisiecki, brat Jerzy Pawelczak, brat Stanisław Paterek, brat Ryszard Moczulski, brat Walerian Michalak, brat Sławomir Augustyniak, brat Stefan Michalski, brat Tadeusz Stachurski i brat Leszek Kulka. Ci dwaj ostatni bracia to oczywiście bracia honorowi. Tym niemniej.
Dziękuję.
Za szczególne osiągnięcia w popularyzacji następującym braciom: brat Maciej Błażejewski, brat Marek Nuczmal, brat Henryk Garbarek, brat Leszek Wawrzyniak, brat Marian Jankowski i brat Franciszek Lisiak. Bardzo proszę braci o...
Siostry i bracia, jako gospodarz miasta jestem niezmiernie dumny z faktu, że dzisiaj tyle sióstr i braci zjechało do Krotoszyna. Ale świadczy to nie tylko o tym, że dwudziestolecie, ale o tym, że znaczenie naszego bractwa w skali kraju, Europy jest właśnie takie, że w tych ważnych momentach potraficie przyjechać, poświęcić swój wolny czas.
Siostry, bracia, szanowni goście, w imieniu własnym oraz samorządu powiatu krotoszyńskiego pragnę na ręce starszego bractwa pana Macieja Bożewskiego dla wszystkich sióstr i braci kurkowych w Krotoszynie przekazać serdeczne gratulacje z okazji tego pięknego jubileuszu 20-lecia reaktywowania bractwa w Krotoszynie.
Jestem
Pogratulować Wam tej 20. rocznicy reaktywacji. Tym bardziej, że w tym zarządzie zawsze
Reaktywowania waszego bractwa. Tak się składa, że jestem z wami od pierwszych dni. Pamiętam pierwsze
Trzykrotnie. Na cześć Krotoszyńskiego Bractwa Wiwat! Na cześć Krotoszyńskiego Bractwa Wiwat! Na cześć Bractwa w Krotoszynie Wiwat! I jeszcze tylko jedno.
Puchar Prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej Bronisława Komorowskiego zdobył Tadeusz Żychlewicz z Pleszewa. Tarcza dwudziestolecia reaktywowania Kurkowego Bractwa w Krotoszynie zdobyta została przez Włodzimierza Smułkę z Ostrowa Wielkopolskiego. Puchar Starosty Krotoszyńskiego zdobyty został przez Jerzego Nowaka z Wrześni. Tarczę 25-lecia ODZ Paterek zdobył Marek Bartel z Łodzi. Tarcza charytatywna Marka Duczmala zdobyta została przez Sławomira Balcerzyka z Kalisza. W strzelaniu do kura zwyciężył Franciszek Lisiak z Krotoszyna.